Pierwszy w Zabrzu, pierwszy na Śląsku ekologiczny mural antysmogowy. Dlaczego ekologiczny? Bo ma najmniejszą ilość LZO, które posiadają farby dostępne w Polsce. LZO to znaczy lotne związki organiczne. Antysmogowy dlaczego? Ponieważ zawiera nanotechnologię dwutlenku tytanu. <laughs> Dlaczego taką? Bo nanodwutlenek tytanu rozbija tlenki azotu, które są częścią smogu i które trują nas codziennie. Zapraszamy do czytania więcej na ecoevolution.org i do obserwowania nas, bo cały czas staramy się malować więcej i więcej. Obiecałem kiedyś, że to będzie 10 km, mam nadzieję, że to będzie 100. Zapraszamy do współpracy miasta i firmy. Dziękujemy Tauronowi i dziękujemy miastu Zabrze za podjęcie rękawicy i zrobienie tego z nami po raz pierwszy. Jest to bardzo ważne, bo ma siłę dokładnie 126 drzew. Dlaczego 126? Bo każdy metr kwadratowy tego muralu jest równoznaczny jednemu średniej wielkości drzewu. Dokładnie tyle samo filtrują powietrze. Dlaczego jest taki biały? Dlatego, żeby niwelować wyspy ciepła.
Oh, I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger.